Random lip combo.
Random Lip Combo. Czyli losujemy konturówkę, pomadkę i błyszczyk i próbujemy wyglądać dobrze.
Czy to się może udać?
Gotowe.
To.
To moje losowanie.
Ja mam tutaj jakieś chwilowe zaćmienie mózgu przez ten kolor pomadki.
<laughs> No też nie mam jakoś super ekstra.
Konturówka w kolorze mojej skóry. Jestem troszkę przerażona.
Bardzo brązowa konturówka.
Widzowie, to jest moja ostatnia wizyta u Ewy. To jest dosłownie kolor śmierci.
No i zobaczmy, bo to jest bardzo ciemny kolor, ten zielony.
O, kocham ten kolor.
Zróbmy gradient.
U mnie to nie wyszło.
A mój błyszczyk to jest różowy wbrew pozorom.
To jest beżowy błyszczyk. Ciekawe, co się może stać. O Jezu, to wygląda strasznie.
O Jezu, wygląda bardzo źle.
Chociaż powiem ci, że to ma taki trochę vibe takiego grunge'owego koncertu o północy, kiedy nikt cię nie widzi.
Uwaga, błyszczyk zmieniający się pod wpływem P H na różowo.
Tak, ja czekam, czy się zmieni.
O nie, rozpuszcza się. Cała moja ciężka praca się rozpuszcza.
Ale dziurska się porobiły.
Niedobrze.
Czy to się wyklepie? Oj, koleżanko!
Uuu.
Koleżanko, no.
Kto gorzej skończył?
A ja myślę, że ty, bo wbrew pozorom ten kolor wyszedł zajebiście. Super wyszło to. Taki trochę martwy, ale taki... Mua.
<laughs> Shrek.